Na samym początku chciałbym serdecznie powitać nowych wspierających na moim kanale, Kacpisza oraz Nexi. Bardzo wam dziękuję za to, że po prostu kliknęliście w ten niebieski przycisk. Mega jestem wam wdzięczny i wam dziękuję za to. A jeśli ktoś z was chciałby również wesprzeć mój kanał, możecie to zrobić tutaj na dole, klikając ten niebieski przycisk. Każdą osobę, która to zrobi, nawet za najmniejszą kwotę, pozdrawiam na odcinku. I co? Zapraszam do oglądania. Cześć siemanko, jestem TeRniz, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie troszkę o tym, że kamerzysta ma ściągnąć maskę. Ściągnąć ją albo zamienić na coś innego, ponieważ powód jest dosyć poważny. Powodem, dla którego kamerzysta musi zdjąć maskę, jest to, że gdy gra koncerty, to się męczy, ponieważ musi śpiewać, potrzebuje dużo tlenu, do tego skacze na tej scenie, tańczy. Tak samo potrzebuje dużo tlenu, a przez maskę się naprawdę dużo ciężej oddycha, a szczególnie już na takim koncercie. Dotychczas kamerzysta nie zagrał jakoś dużo koncertów, ale już zaczęła się robić ta sprawa bardziej poważna, gdy po prostu po koncercie kamerzysta wrócił do swojego pokoju w hotelu, no i zemdlał. Jego organizm nie był na tyle dotleniony i sobie po prostu z tym nie poradził. Ale moim zdaniem dobrze to się stało w pokoju, a nie na scenie, ponieważ wybuchłaby z tego naprawdę duża afera, że po prostu artysta, coś się stało artyście na scenie. Ale wiadomo, byłby to rozgłos oraz niepotrzebna panika ze strony fanów.
Mówię, że udusiłem się prawie w tej masce.
Dusiłeś się. Ty musisz chyba ją zdjąć, tą maskę, wiesz? Na koncerty, bo...
No co? Jest następny dzień, bardzo przepraszam was, że nie dokończyłem tamtego filmu, niestety bardzo źle się poczułem. Jak wróciłem do pokoju, wydaje mi się, że, że zemdlałem, bo po prostu urwał mi się film e, i skończyłem na podłodze, także, także nie było wczoraj ciekawie. To wszystko najprawdopodobniej spowodowane jest tą maską. Na koncertach nie mogę występować w tej masce, będę musiał jakoś inaczej to rozwiązać, bo po prostu odcina mi tlen. I potem jestem tak wykończony, że po prostu jestem nieświadomy tego, co robię. Tak jakbym, tak jakbym był przyduszony. I jak wróciłem do tego pokoju, to po prostu zakręciło mi się w głowie. I ostatnie co pamiętam, że kręci mi się w głowie, potem budzę się e, po prostu na, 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 na dywanie. Także będę musiał to zmienić. E, no bo tak nie mogą się kończyć filmy, że ktoś e, kończy filmy za mnie, nie? Prędzej czy później sobie zrobię coś, e, coś ze zdrowiem, nie?
Także moi drodzy, to tyle z tego filmu. Dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem. No i do następnego filmu. Cześć!